Z nami Arkadiusz Malarz, członek sztabu szkoleniowego Legii Warszawa, trener bramkarzy. Dobry wieczór, bo widzimy się na gali Ekstraklasy.
Dobry wieczór. Witam serdecznie.
Z jakimi nastrojami tutaj pan przyjechał po takim sezonie dla Legii Warszawa?
Nastroje bardzo średnie, sezon średni, nie tego się spodziewaliśmy. I myślę, że wszyscy jesteśmy zawiedzeni.
A to zwolnienie Kosty Runjaicia było dla pana osobiście szokiem?
Myślę, że dla wszystkich, bo, bo, bo tak na dobrą sprawę no, zaczęliśmy punktować i, i, i tutaj zwolnienie, więc no, chyba nikt się tego nie spodziewał i, i my też ze sztabu, ale, no, ale tak się złożyło i, i, i teraz jest Gonzalo i pracujemy. Udało się nam zająć te trzecie miejsce. Zaczęliśmy w końcówce punktować i, no i będziemy grać w europejskich pucharach.
Jak układa się ta współpraca z trenerem Gonzalo Feio? To jest trener bardzo utalentowany, taką ma opinię, ale też wiemy, co się za nim ciągnie. Jak to wygląda wewnątrz u was w sztabie?
Bardzo wymagający, bardzo wymagający, bardzo konkretny, który wie, czego oczekuje od swoich trenerów, przede wszystkim od zawodników, więc no teraz już to było widać w końcówce, że tam może nasza gra, no nie wiem, nie powalała na kolana, nie zachwycała, ale, ale, ale ta końcówka dla nas była najważniejsza, bo najważniejsze były punkty i, i te punkty zdobywaliśmy i, i, i żeby móc zająć e, miejsce premiujące w europejskich pucharach, ale, ale tak jak powiedziałem, te, te trzecie miejsce nikogo nie satysfakcjonuje. E, Ja doskonale wiem, w jakim klubie jestem, jakie są oczekiwania. Myślę, że każdy ze sztabu i, i też z zawodników wiedzą, więc no tutaj oczekiwania są tylko jedne. Mistrz Polski i, i w następnym sezonie no musimy zrobić wszystko, żeby, żeby to mistrzostwo zdobyć i, i bo to już trzy lata bez mistrzostwa, więc, więc troszeczkę za długo.
Właśnie miałem pytać o te cele, ale w Legii Warszawa liczą się trofea, czyli Puchar Polski, Mistrzostwo Polski na pierwszym miejscu, ale też pewnie faza grupowa europejskich pucharów to jest co? To coś, co potrzebują też klubowe finanse i tam księgowa na pewno chętnie przyjmie taki wynik.
Myślę, że w, w każdym klubie księgowa przyjmie takie wyniki i finanse. Tak, tak, tak jak powiedziałeś, no, no przede wszystkim liczy się to, żeby, żeby być na, na tym szczycie i, i chcemy e, zrobić wszystko w przyszłym sezonie, żeby, żeby Legia była na pierwszym miejscu i, i, i tak będziemy pracować, tak będziemy skoncentrowani i tak będziemy podchodzić od pierwszego dnia treningu po wakacjach.
Skoro mam już tu trenera bramkarzy, to chciałem też zapytać o tę pozycję w Legii Warszawa, no bo były pełne, pewne perturbacje w tym sezonie. Dominik Hładun wskoczył do bramki za Kacpra Tobiasza, później on wrócił na koniec sezonu. Czy to będzie pierwszy bramkarz Legii Warszawa w nowym sezonie i czy cały czas w niego wierzycie? Bo też wiemy, ile się mówiło o tym, rekordowy transfer, że to będzie chłopak, który wyjedzie do bardzo silnego klubu. Czy tak z perspektywy trenera, kiedy pan go obserwuje na codziennych treningach, czy go to trochę przytłoczyło?
Znaczy powiem tak, jeden z trenerów, bo jest nas dwóch, jest mój profesor, trener Dowhań i, i, i razem się konsultujemy i, i przyglądamy i, i pracujemy z naszymi bramkarzami. Kacper to młody bramkarz i, i, i młodość ma to do siebie, że zawsze będą te wahania formy się zdarzały. Akurat przyszedł taki moment, że, że, że też drużyna nie pomagała i, i, i Kacper też no nie mógł więcej zrobić i, i, i po prostu postanowiliśmy, że troszeczkę odpocznie. Wszedł Dominik. Dominik też nie był do końca zadowolony ze swoich występów, ale, ale robił co mógł. Później wrócił, wrócił Kacper i, i te ostatnie trzy spotkania wrócił ten Kacper, który był od pierwszego sezonu tego, co zdobyliśmy Puchar Polski. To był właśnie ten sam Kacper, który, który był w, w tamtym sezonie i, i tego oczekujemy i on sam od siebie oczekuje. To jest chłopak utalentowany i, i, i to on sobie zawiesił tą poprzeczkę w pierwszym roku i, i chcemy, żeby mu pomóc przede wszystkim, żeby wrócił na te właściwe tory, bo tak jak te ostatnie trzy spotkania pokazały, już wrócił ten Kacper i trzymamy mocno za niego kciuki, żeby, żeby cały czas trzymał ten równy, wysoki poziom.
A czy końcówka sezonu Ekstraklasy, w zasadzie koniec, to dla pana ulga, że będzie więcej czasu dla rodziny, będzie żona w domu, pan będzie w domu, no bo wy jesteście powiązani z tą ligą jak chyba żadne małżeństwo w Polsce.
Przez tyle lat, przez dwadzieścia jeden lat grania w piłkę, teraz jako trener praktycznie jest to samo, no bo wyjazdy, spotkania, czy w UEFA, czy, czy w lidze. Już się przyzwyczailiśmy do tego i, i małżonka też pracuje, więc no ten rytm jest już tak nam znany, więc... Ale chwila oddechu tak, jak najbardziej dla rodziny, przede wszystkim dla, dla, dla dzieciaków, żeby, żeby móc troszeczkę więcej czasu spędzić niż kilka godzin każdego dnia, więc to jest, to jest takie najważniejsze i chwila, chwila odpoczynku i, i, i od początku, od pierwszego dnia ruszyć z pełną parą, wiarą w to, bo, bo żeby wrócić, tak jak powiedziałem wcześniej, na, na, na sam szczyt, bo, bo, bo Legia na to zasługuje, ale żeby to się mogło spełnić i ziścić, to potrzeba naprawdę ciężkiej pracy.